No, ha. <laughs> Przeszkadzaczy, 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 przeszkadzaczy. Cześć, nazywam się Paweł Skotnicki i od ponad piętnastu lat wspieram moich klientów w podejmowaniu trudnych decyzji o zabezpieczeniu siebie, swoich rodzin i swoich biznesów, aby zamienić niepewność w gwarancję, spokój, bezpieczeństwo i pewność. Witam w ubezpieczeniowym A B C numer cztery. Procedura bezpieczeństwa w samolocie mówi o tym, co zrobić, aby przeżyć. W przypadku katastrofy lotniczej szanse wydają się być niewielkie, ale chodzi o zwiększenie swoich perspektyw z żadnych na jakiekolwiek. Zmaksymalizować prawdopodobieństwo powodzenia pomimo tragicznych okoliczności. Właśnie dlatego przed każdym lotem widzimy instruktaż mówiący, co robić, gdy będzie awaria. Znamy to na pamięć. Stewardessa pokazuje, gdzie są wyjścia ewakuacyjne, kamizelki oraz skąd wypadają maski tlenowe. Komunikat mówi też o kolejności zakładania tychże. Jeśli ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, maski tlenowe wypadną automatycznie. Pasażerowie podróżujący z dziećmi zakładają maskę najpierw sobie, a następnie dziecku. Choć wydaje się to dość egoistyczne oraz wbrew naturalnemu odruchowi i instynktowi rodzicielskiemu, ta sekwencja ma swoje uzasadnienie. Te kilka chwil zwłoki może spowodować niedotlenienie dorosłego i może go również bardzo osłabić. Przestanie rozpoznawać kształty, przestanie rozpoznawać twarze, będzie zdezorientowany, a być może nawet zemdleje. Z pewnością w tym stanie nie mógłby zadbać o siebie ani o swoje dzieci. Za to postępując zgodnie z instrukcją, w pełni sprawny opiekun zajmuje się swoim potomstwem. Procedury lotnicze, jak żadne inne, są egzekwowane z ogromną starannością. Zawsze, gdy dochodzi do katastrofy, badane są jej przyczyny, a na papier przelewane wnioski. Następnie tworzy się nową instrukcję mającą uniemożliwić wystąpienie w przyszłości podobnego zdarzenia. Niczym przeciwciała w organizmie chronią przed tym, co już znane. Pewnie właśnie dlatego podróżowanie samolotem jest najbezpieczniejsze ze wszystkich form transportu zbiorowego. Temat bezpieczeństwa to nasza ubezpieczeniowa codzienność. Przecież gdyby nie ono, to co mielibyśmy jako branża zapewniać? Państwo za obowiązkowe składki robi swoje, a my, tam gdzie publiczne usługi nie dają rady, robimy polisy. ZUS i N F Z do baku spokoju ducha zalewają klasyczną dziewięćdziesiątkę piątkę na poziom rezerwy, a my uzupełniamy go paliwem wysokooktanowym na możliwie wysoki poziom. Zawsze ideałem jest pokorek, jest to spokój na jak najdłużej. Gdy przychodzi do ubezpieczania się, to Polak robi jednak odwrotnie, jak w samolocie, czyli ubezpiecza dziecko, a siebie nie ubezpiecza. Nie myśli analogicznie do procedury znanej z lotnictwa, a idzie za pędem, bo wszyscy tak robią, przemyśleniem, że dzieci są najważniejsze, więc je ubezpiecza, intuicją, że jemu nic się nie stanie, a nie wybaczyłby sobie, gdyby coś się stało dziecku. Oczywiście, wyłączając emocje, możemy sobie ten temat rozłożyć na logiczne cząstki pierwsze, To, czy rodzic dziecko ubezpieczy, czy go nie ubezpieczy, nie ma żadnego wpływu na to, czy coś mu się stanie, czy nic mu się nie stanie. Ma wpływ jedynie na to, czy gdy się stanie, to otrzyma pieniądze jako odszkodowanie, świadczenie czy pokrycie kosztów, czy nic nie dostanie. Tylko tyle i aż tyle. Nie istnieje jednak żadna sztywna procedura mówiąca o tym, jak się ubezpieczyć, ani w jakiej kolejności. Co więcej, nawet gdyby istniała, to kto pilnowałby jej przestrzegania? W świecie wolnej woli nie da się zmusić drugiego człowieka do zrobienia czegoś wbrew sobie, jeżeli ten tego nie chce. Polską zaś cechą jest wręcz przekora. Przychodzi człowiek do agenta i mówi: proszę ubezpieczyć mi dziecko, po czym płaci kilkadziesiąt złotych za cały rok i ma temat z głowy. Dzieci w Polsce są grupą społeczną, która jest ubezpieczona w największym procencie. Nie ma drugiej takiej grupy, która by choć zbliżała się do tego wyniku. Szkolne N W ma wręcz cechy ubezpieczenia powszechnego. Można to porównać jedynie do obowiązkowego O C samochodowego, choć te pierwsze są dobrowolne. Mówiąc po ubezpieczeniowemu, rynek w tym zakresie jest spenetrowany w niemal pełnym stopniu. Jednocześnie polisy u dorosłych to nadal nabytek dziesięć, może dwudziestu procent populacji. Paradoks? Zdziwienie? Jest też naukowe wyjaśnienie. Otóż zostało przeprowadzone badanie wśród osób na całym świecie, w którym zadano pytanie, czego najbardziej się obawiasz? Takie samo badanie zostało przeprowadzone w naszym kraju i wyniki pokrywają się z tymi międzynarodowymi. Mówią one, że po ludzku najbardziej niepokoimy, niepokoimy się nie o siebie samych, ale o innych. Obawiamy się tego, co nieprzewidywalne. Boimy się, że ktoś bliski nam zachoruje. Ludzie swoje, a życie toczy się własnym torem. Jest wolność i można robić tak, jak się chce. Uważam, że moralnym obowiązkiem każdego doradcy ubezpieczeniowego jest wytłumaczyć i tak skutecznie, jak tylko potrafi, wyperswadować swoim klientom, że dla bezpieczeństwa dziecka dużo ważniejsza jest polisa rodzica niż ta właśnie dla samego dziecka. Dlaczego właśnie tak? Ponieważ gdy rodzic umrze, nie zarobi pieniędzy na utrzymanie, a dzieci wychowają się w niedostatku, pomimo że miały polisy. Rodzic poważnie zachoruje, e, wszelkie plany związane z finansami i przyszłością dzieci idą w odstawkę, bo są teraz ważniejsze problemy. Rodzina w takich tarapatach nie będzie raczej kontynuowała programu oszczędnościowego założonego z myślą o dobrym starcie w dorosłość dziecka, o studiach, wpłacie na mieszkanie czy funduszu ślubnym. Wypłacą te pieniądze i wydadzą je na leki, lekarzy, dostosowanie mieszkania i rehabilitację. Nie uważam jednak, że należy bagatelizować wyniki badań naukowych i traktować ich jako przeszkadzaczy w pracy. Nie obrażam się, że ludzie myślą w ten sposób. Cieszę się, że to wiem i jestem zwolennikiem wykorzystywania takiej wiedzy. W jaki sposób?
Po prostu ubezpieczam dzieci, żartuję. Nadal ubezpieczam głównie dorosłych. Chodzi mi o dedukcję. Idę szlakiem wytyczonym przez Sherlocka Holmesa. Dla przypomnienia, ten prawdopodobnie najsłynniejszy detektyw świata, rozwiązując nierozwiązywalne zagadki, opierał się na jakimś z pozoru nieistotnym szczególe. Na nim budował teorię, tworząc sekwencję kolejnych zdarzeń, aż rozświetlał się przed nim obraz ogółu. Co z tym robię? Rozmawiam z ludźmi nie o ich polisach, ale o ubezpieczeniach ich dzieci. Wszak robią to znacznie chętniej. Dużo więcej osób spotyka się ze mną, aby ten temat zgłębić. Więcej spotkań to więcej szans na porządne, kompleksowe rozwiązania. Statystycznie dużo łatwiej doprowadzić do właśnie takiego spotkania i na nim zbudować historię i potrzebę ubezpieczeniową. Od dziecka do dorosłego. Pokazać, gdzie te wzajemne zabezpieczenia się przenikają i co było na pierwszy rzut oka niewidoczne. Zaczynam od szczegółu, jakim jest ubezpieczenie dziecka, a następnie pokazuję, jakie sytuacje mogą się w życiu wydarzyć. Drzewo jest tak silne, jak jego korzenie. Jeżeli zetnie się drzewo, ale korzeń będzie silny, drzewo odrośnie. Natomiast jeżeli wytniemy korzeń, nawet największe drzewo runie na ziemię. Korzeń to dochód, a drzewo to majątek, wydatki i życie. Ubezpieczenia unieśmiertelniają ten korzeń. Najważniejsze jest zawsze utrzymanie dochodu, bo to on powoduje, że da się żyć na bieżąco. Dochód to domena rodzica. Podstawowe wydatki w życiu każdego człowieka to te na jedzenie, na ubranie i na mieszkanie, dach nad głową. Na to wydaje się pieniądze w pierwszej kolejności. Co więcej, od tego, ile ma się tych pieniędzy, będzie zależało, jakiej jakości będzie to jedzenie, co to będą za ubrania i jakie będą warunki mieszkaniowe. Pieniądze będą potrzebne niezależnie od tego, czy człowiek pracuje, czy nie. Jeżeli pracuje, zarobi na to. Jeżeli z jakiegoś pechowego powodu nie, nie będzie mógł pracować, tu jest potrzebna porządna polisa ubezpieczeniowa. To ubezpieczać te dzieci, czy nie ubezpieczać? Oczywiście, że ubezpieczać. Nie jestem tak ortodoksyjny i nie walczę z naturalnymi ludzkimi odruchami. Im więcej osób będzie posiadało prawidłowo skrojone kombinezony ubezpieczeniowe, tym zdrowszy rynek i mniej dramatów ludzkich. I to nawet jeżeli mówimy tu o najmłodszych. Więcej samostanowienia i radzenia sobie samemu niż poleganiu na zrywie serc, na pomocy dobrych, ale jednak nadal obcych ludzi i nadziei, że zbiórka w internecie rozwiąże finansowy problem. Jeżeli czymś Cię zainteresowałem, masz jakieś pytania, napisz do mnie. Możesz coś z tym zrobić, możesz też nic z tym nie robić. Jeżeli postanowisz coś z tym zrobić, możesz to robić na własną rękę, z kimś innym albo ze mną. Nieważne ile masz lat, dbanie o przyszłość, bliższą czy dalszą, jest dbaniem o siebie.